Ten opornik dmuchawy w Renault Megane 1. Odpinamy akumulator oczywiście. Znajduje się tutaj przy filtrze. Odpinamy filtr. Tu zdejmujemy tą gumę. Ja akurat mam ten plastik przyklejony do szyby. Odkręcamy też tą osłonkę tutaj. Ona jest tu na śrubę i tutaj dalej. Tutaj pokażę. Opornik jest właśnie wsadzony, jest podłączony tam, a opornik jest tutaj. Z tyłu tego opornika trzeba wykręcić śrubę, podważyć do góry i tu wyjdzie z tego zaczepu wyciągnąć. Oczywiście odpiąć kable i wtedy wyciągnąć, od tego na razie nie odpinać. Tu tego nie odpinać, to się wyciąga tą czerwoną zawleczkę do tyłu i wychodzi ten czujnik. Sprawdzę, czy bezpiecznik najprawdopodobniej jest uszkodzony, bo nie działa pierwszy, drugi, trzeci bieg. Na forum, w którym znalazłem, że właśnie odpowiada za to, znaczy na innym filmiku jakimś z innego samochodu, że najprawdopodobniej odpowiada ten bezpiecznik, uszkodzony bezpiecznik. Zobaczymy, czy jest przejście. Nie ma przejścia. No i będzie trzeba go... Zaraz spróbuję odczytać. Nie wiem, czy uda mi się.
Wlutowałem bezpiecznik 10-amperowy na 192 stopnie. Tak podwinąłem trochę nóżki, żeby go nie przepalić przy lutowaniu. Odciąłem stary, bo on był tak przyspawany, odciąłem stary. Dobrze, że miał miedziane nóżki, to się ładnie przylutowało. Teraz wmontuję i sprawdzę. Dobra. Więc to jest ten opornik. Tu z tyłu jest śrubka, muszę ją teraz przykręcić. No. I tutaj podłączamy te, muszę jeszcze uporządkować, ale tam jest ten wtyk. No i git. Wcześniej nie działała w ogrzewaniu jedynka, dwójka i trójka. Tylko działała czwórka. Jedynka działa. Dwójka wieje. Trójka. Czwórka. Tylko nie wiem jeszcze, co to za, co tak głośno chodzi. Przy odpalaniu, jak przekręcam kluczyk, może przekręcę. No, taki dźwięk, tak jakby właśnie gdzieś w okolicach tego opornika tak się działo. I jak przekręcę na obieg wewnętrzny, chwilę się załaduje. Dziwny. Nie wiem, zobaczę jeszcze.